Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie.
Witamy Was bardzo serdecznie i pozdrawiamy. Oczywiście Grażyna Krenig.
I Piotr Krenig.
Mamy nadzieję, że mimo iż jest to czas pracy, przynajmniej dla wielu, albo lunchu, tak, 14:48, że będziecie z nami, że część z Was, którzy gdzieś nas obserwujecie, będziecie mieli okazję dołączyć.
Albo lunchu. Późnego lunchu.
Czekajcie, ja wyłączę, żeby tutaj nam nie pikało i nie przeszkadzało to, co zazwyczaj niestety w takich transmisjach daje się we znaki, czyli różne pikadełka. A chcielibyśmy z Wami porozmawiać o czymś bardzo, bardzo ważnym. Myślę, że dotyczącym tego wszystkiego, co w życiu robimy, w szczególności w takiej sferze zawodowej, biznesowej, ale i nie tylko. I mamy nadzieję, że ten tytuł, tak, biznes czy powołanie, czy to ma sens, Was zachęci do tego, żebyście zechcieli obejrzeć. Na jego sensie, no to pozwólcie, że przekażę głos mojej drugiej połówce.
Tak, jak o sensie to ja. Kochani, przede wszystkim korzystając z tego wspólnego live'a z Piotrem, chcę Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za ogrom Waszych komentarzy, lajków, serduszek pod moim ostatnim postem, który wrzuciłam w niedzielę na temat tego, że jesteśmy rodziną adopcyjną, jesteśmy rodzicami adopcyjnymi, wychowujemy trójkę dzieci ponad 15 lat i jest to faktycznie informacja, która mogła wielu z Was zaskoczyć, ponieważ przez lata całe nie mówiliśmy o tym publicznie. Z wielu ważnych powodów, przede wszystkim z takiej chęci ochrony dzieci przed tym, żeby to niekoniecznie do publicznej wiadomości podawać. W tej chwili już jesteśmy na takim etapie rozwoju naszej rodziny, że one same wręcz namawiały do tego, żeby też się tymi zdjęciami podzielić z Wami. Więc za to Wam serdecznie dziękuję, dziękujemy za Wasze słowa ciepłe, gorące, otuchy, serduszka i wszystko, wszystko. To przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Ja po prostu chciałam się tym podzielić, ponieważ zaczynam mówić w temacie sensu, wypowiadać się w temacie sensu, pracować w temacie sensu. To jest mój nowy kierunek i tym właśnie z Wami tutaj przy okazji też się podzielę. Sens w życiu. Szeroko pojęty temat, szeroki temat, ale myślę jakże ważny na dzisiejsze czasy, ponieważ wielu z nas boryka się dzisiaj z poczuciem braku sensu w związku z tym wszystkim, co się dzieje dookoła nas. Więc w tym temacie będę dużo pisać, będę publikować, będę się dzielić moją wiedzą, moimi przemyśleniami i wspierać również na konsultacjach indywidualnych, jeżeli ktoś uzna, że potrzebuje takiego wsparcia, takiej pomocy. I ten post był właśnie taki zaczynający tą serię. Uznałam, że najpierw podzielę się tym, co dla mnie zaczęło stanowić nowy sens lat temu 15, Żeby jakby też z prywatnego takiego gruntu Wam się tutaj z pewnych rzeczy wylegitymować. No i teraz zapraszam również Was do dzielenia się pod różnymi moimi aktywnościami, też w temacie Waszych przemyśleń dotyczących sensu życia, tworzenia, pracy, wszystkich obszarów, które z sensem można powiązać.
Tak. Tak, jak pewnie zauważyliście, my od samego początku, czyli od początku, kiedy zaczęliśmy pojawiać się wspólnie w mediach społecznościowych, mówimy o tym, jak ważne jest budowanie w oparciu o wartości, tak? I oczywiście dotąd skupialiśmy się i tak naprawdę wszystkie nasze treści, które wybrzmiewały w tej przestrzeni multimedialnej, dotyczyły biznesu i takich zachęt do tego, aby rzeczywiście robić coś nie tylko z pasją, nie tylko dla pieniędzy, ale robić to właśnie z takim poczuciem wnoszenia wartości w życie ludzi. I ja wiem, że być może niektórzy z boku oglądający, nie znający naszej historii, mogli traktować to jako takie koniunkturalne, jako takie trochę patetyczne, po to, żeby, nie wiem, coś zyskać. Myślę, że dzięki temu postowi, który Grażyna opublikowała, to ujawniła, że tak naprawdę ta rzeczywistość naszego funkcjonowania no jest nie tylko tą rzeczywistością, w której mówimy o biznesie budowanym na wartości, ale też chcemy być takim świadectwem i prowadzić życie oparte o wartości. Oczywiście nie jesteśmy wolni od różnych wyzwań, problemów, błędów, jak to każdy człowiek,
I błędów. Ale intencja jest dobra.
ale intencja jest dobra i być może też rozumiecie teraz często naszą niezgodę, którą zresztą kilka dni temu ja osobiście wyraziłem na jednym live'ie, kiedy zauważam i kiedy odnoszę się wprost do pewnych nieuczciwości, które mają miejsce i tak jak mówiłem 2 dni temu i w biznesie, no ale też w życiu tych nieuczciwości jest bardzo wiele i ja uważam, że nie wolno chować głowy w piasek, trzeba po prostu mówić o tym, jak powinniśmy funkcjonować tak, żeby to było przykładem dla innych ludzi. No i moi drodzy, tak nawiązując do tego, o czym Grażyna powiedziała, my dotąd byliśmy postrzegani jako taka para, która mówi o networku, też z pewnym podziałem, Grażyna bardziej w tych tematach miękkich, tych tematach dotyczących radzenia sobie z wyzwaniami, wytyczania celów i tak dalej, ja bardziej w takich technicznych, narzędziowych czy inspiracyjnych i tak dalej pozostanie. Natomiast uznajemy, że czasy są takie szczególne, tak szczególne, Że trzeba trochę rozszerzyć to pole oddziaływania. No i Grażyna od zawsze miała to powołanie, zresztą jako socjolog, jako coach, do tego, żeby docierać do szerszego gremium. Więc wierzę, że to będzie też ubogacenie wielu z Was, no bo poza tym, że prowadzicie jakąś działalność, pewnie większość z Was oglądających to ludzie z marketingu sieciowego, no to też macie swoich bliskich, którzy mają różne wyzwania, macie też otoczenie, które przed różnymi wyzwaniami staje. Nie zmienia to faktu, że w tej przestrzeni biznesowej no dzieje się i będzie się bardzo dużo z naszej strony działo, tak? Bardzo wiele inicjatyw, no i tak dwa zdania, żeby tylko tych z Was, którzy jesteście i będziecie mieli okazję tego live'a obejrzeć, żeby też Was zachęcić do tego, aby z tego korzystać. No dzisiaj środa, 12, o 20 będzie webinar, darmowy webinar, 9 pierwszych kroków do sukcesu w marketingu sieciowym. Zachęcam, bądźcie na tym webinarze. Ja za chwileczkę w komentarzu wkleję link do rejestracji na ten webinar, chociaż na fanpage'u też znajdziecie go. Bardzo, bardzo wartościowy, ale co jest istotne, będzie tam dzisiaj jeszcze bardziej wartościowa oferta dotycząca Akademii Profesjonalnego Networkera. Pierwsze takie spotkanie organizacyjne będzie 17, w poniedziałek 17 października, Akademia Profesjonalnego Networkera. Za 2 tygodnie z częścią z Was widzimy się na seminarium budowy biznesu w Trójmieście, takim dedykowanym Trójmieście. Tak, to będzie 22-23 października. Później chwilę kolejne seminarium budowy biznesu dedykowane w Krakowie, to będzie 5-6 listopada. Po drodze w przyszłym tygodniu prowadzimy program mentoringowy dla top liderów jednej z firm marketingu sieciowego. No i moi drodzy, będzie cała seria webinarów takich edukacyjnych, które poprowadzimy, gdzie będziemy chcieli ten czas jeszcze do końca roku wykorzystać najlepiej, jak tylko będziemy potrafili, po to, żeby Was zachęcić, zainspirować do bardziej aktywnego działania. Oczywiście jeszcze będzie seminarium budowy biznesu w Warszawie, to ogólne ponad podziałami 25-26 listopada. Pierwszy tydzień grudnia to będą warsztaty MPR, Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji. No i pewnie też na początku grudnia będzie seminarium budowy biznesu online, bo jest wiele osób, które do Polski z różnych powodów nie mogą przyjechać, nie chcą, nie bardzo im pasuje, no a chciałyby skorzystać z seminarium budowy biznesu online.
Ale nie tylko do Polski, bo też z Polski ludzie, różne osoby, które z różnych powodów mają wyzwania, żeby wyrwać się na weekend. I dla tych z Was, bo pytacie, zrobimy online, także wygodnie z domu też można skorzystać.
Tak. Tak, więc moi drodzy, puenta tego krótkiego live'a niech będzie następująca. Jeśli to, co robisz w przestrzeni zawodowej, w przestrzeni życiowej, Służy nie tylko tobie, nie tylko zaspokojeniu twoich potrzeb, zarobieniu pieniędzy, zaspokojeniu twojego ego, ale wnosi wartość do życia innych ludzi. To im większą wartość do większej liczby ludzi życia wniesiesz. O, jesteśmy w kawiarni, tam się właśnie jakiś dramat zdarzył, okej. Więc im większą wartość do większej liczby życia, większej liczby ludzi życia i ich życia wniesiesz, tym będzie większy pozytywny rezultat. Świat dzisiaj potrzebuje pozytywnych rezultatów, nie tego li tylko dorobienia się, no ale tak, żeby no, nie udawać, że nie widzimy, co się dzieje na świecie, tak? No, jest bardzo wiele negatywnych rzeczy, bardzo wiele lęku, wiele znaków zapytania i ludzie, jak to śpiewał Niemen, tak, dobrej woli muszą zrobić więcej niż robili dotąd. My podejmujemy się tego wyzwania, Was do tego też zachęcamy, ale żeby to się udało, musimy być razem. Musimy być razem, musimy się skupiać, być ze sobą, wspierać się. To, co my potrafimy jako już dojrzalsi stażem i wiekiem ludzie, to zrobimy najlepiej, jak potrafimy. Zachęcamy do tego, żebyście dzielili się tym z innymi, ale też bierzcie przykład z tych, którzy są dla Was inspiracją, są dla Was pozytywnym przykładem. Kiedy my wzrastaliśmy, też czerpaliśmy od tych, którzy dla nas przykładem byli i wierzę, że Wy też taką pałeczkę dawania przykładu innym ludziom zechcecie przyjąć.
Ważne jest to, żeby budować na wartościach. To wtedy ma sens. Tak wracając do początku i wracając do tego, jaki jest tytuł tego naszego dzisiejszego live'a. Jeżeli budujesz na wartościach, czyli na tym, co jest dla ciebie w życiu ważne, co jest wartością, co jest istotne, co stanowi esencję twojego funkcjonowania, wtedy to, co robisz, ma sens, bo jesteś w stanie nadać temu sens, bo sens nie bierze się znikąd. To ty, to ja, to każdy z nas nadaje życiu sens, swojemu życiu sens. Nie ma uniwersalnej zasady sensu dla wszystkich, na wszystkie życia. To my nadajemy sens różnym sytuacjom, zdarzeniom, pracy, tworzeniu, ponoszeniu również trudności, radzeniu sobie w trudnościach. To my nadajemy temu sens, również tym rzeczom trudnym. Więc jeżeli budujesz na wartościach, to sens będzie. Będziesz widzieć sens tego, co robisz. I to w biznesie jest niesłychanie ważne, szczególnie w takim biznesie, w którym musisz tą samodyscypliną się wykazać, bo nie ma schematu, nie ma struktury formalnej. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to wiesz, ile samozaparcia potrzeba, żeby z sukcesem budować swój biznes. Więc te wartości i poczucie sensu, że to, co robisz, zmierza w konkretnym kierunku, że masz wizję swojego życia, że masz wizję końca tak naprawdę, do którego zmierzasz, jest niesłychanie ważne.
Tak, znacie pewnie to powiedzenie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I jeśli ktoś zechce to powiedzenie przeanalizować przez pryzmat sensu, to zawsze odpowiedź na to, co się nam w życiu nie zawsze dobrego przydarza, zawsze odpowiedź będzie pozytywna. To wszystko ma sens, tak? Bywa tak, że traumatyczne wydarzenia stają się dla nas doskonałą lekcją, lekcją wrażliwości, lekcją zrozumienia, lekcją pokory. Jeśli ktoś natomiast buduje cokolwiek, biznes w szczególności, tylko i wyłącznie przez pryzmat czubka własnego nosa, to prędzej czy później to się dla niego źle kończy. I w marketingu sieciowym ma to o tyle znaczenie, że tu każdy ma tę zdolność oddziaływania na wielu ludzi. Im ktoś jest wyżej w hierarchii marketingu sieciowego, tym jego pole rażenia jest większe. I jeżeli to pole rażenia wykorzysta nie po to, żeby wnieść wartość do życia innych ludzi, ale po to, żeby osiągnąć tylko i wyłącznie swoje własne takie koniunkturalne interesy, to to niestety dla niego się źle skończy. I jak pamiętam te wszystkie kariery ludzi, którzy w latach 90. Tak opływali w różne luksusy, o których często mówię, dziś już ich nie ma w większości. Nie, że nie żyją, ale po prostu nie ma ich struktur, nie ma ich firm, nie ma ich fortun. No to właśnie taką prawidłowość zauważam, że jeśli ktoś nie miał tego poczucia powołania i wnoszenia wartości do życia innych ludzi, to niestety wypadł z gry. I przekonacie się, tak, to jest oczywiście takie przekonywanie się w latach, że ludzie, którzy innych traktują tylko i wyłącznie przedmiotowo, pod kątem tak, moja prowizja, moja grupa, która ma mi dać pieniądze, to niestety takie kariery no prędzej czy później się nie najlepiej toczą.
Wypalą.
Tak. To co?
Także to, co robisz, ma sens, może mieć sens, nadaj temu sens, bo warto budować na tym, co ważne.
Tak. Tak, słuchajcie, za chwilę Wam wkleję link do dzisiejszego webinaru. Będzie seria takich webinarów do końca roku. Będzie dzisiaj wyjątkowa oferta dotycząca Akademii Profesjonalnego Networkera. No i bardzo mi będzie miło z Wami się spotkać na seminarium budowy biznesu i w Warszawie, i w Krakowie, i w Trójmieście. Pozdrawiam wszystkich. No i oczywiście z tymi, którzy do Akademii przystępują, w poniedziałek widzimy się na Zoomie, na grupie jest, dzisiaj będzie umieszczony link do do tego Zooma, więc trzymajcie się, wykorzystajcie ten czas najlepiej jak potraficie i tak skomentujcie też, jeśli zechcecie, to o czym teraz tutaj powiedzieliśmy, jak wy to postrzegacie, odnieście się do tego, będzie nam bardzo miło. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.
Wszystkiego dobrego. Cześć.